Tymczasem z nocy, kiedy po prostu każdy śpi, czyli jest noc. Zwykły. Czekaj. O, co dzwoni? Jezu. O. Jezu. Zapomniała ona przecież, ale my dzisiaj o północy wyjeżdżamy na ten. Przecież na... Na te góry i tam dalej gdzieś. I ja nie wierzę, jak ona zapomniała. Jezu, bardzo co ty się tak drzesz? Jest noc. Jest noc. Czemu się ty drzesz? Czemu się drzesz? Czemu się drzesz? No, patrz, jaka jest godzina. Okej, nie było pytań. Ubieraj się jakoś. Nie wiem, bierę to. Mogę sobie jechać? Dobra, nie będziemy taki przestraszeni, ale będzie trzeba walizki. Czekaj, Bartek, wymienię tylko swoją walizkę. Chwila. Yy, Bartek? Jak mogło... Czemu w mojej walizce była twoja? Nie wiem. Nie było pytań. Yy, jadę z tym. Yy, a ja sobie to spakuję. Piżamka. To są twoje rzeczy, to nie moje. Wezmę sobie opaskę moją. Oczywiście, że to na basen. No, a ty? Nie wiem, biorę kilka mało rzeczy. Mogę? No, biorę to i to. No okej, ja muszę jeszcze naszą córkę spakować. Czyli malutką. W ogóle malutka możesz sobie spać. No, a nie możemy ją zostawić? Na dwa dni jedziemy. Chyba coś ci się przypomniało. Dobra, ja zaraz odpiszę mojej koleżance, zaraz, zaraz będziemy na miejscu. No super, a ja sobie idę z Janem pogadać. Idę sobie coś porobić na telefonie. Tutaj na przykład. Yy, dobra, ale ja muszę jej ubranie wyciągnąć. Chwila. Okej, mamy jej ubranka. Nie mamy ich ubranka, ale mamy torbę. Teraz idę wypakować ubrana. Chwilka, widzowie. Chwila. Okej, mam jej zaraz ubranka, tylko muszę je wyciągnąć. Chwila. Ej, mamy ją już spakowaną. Możemy... A, zabawkę trzeba jej włożyć jedną. Weźmiemy tego ananasika i tego kurczaka. Teraz... O, dobra. To już mamy kilka spakowanych. A ty bierzesz coś? Oczywiście, że mata bierę moją. Nie twoją. Weź sobie jakieś pracę. Niektóre. No dobra, wziąłem sobie już. No i oczywiście trzeba malutką obudzić. Wstawaj!
Mama, łe, łe, łe. Cii. Trzeba pamiętać, że jedziemy na wakacje? Tak. Dobrze. Yy, trzeba cię przebrać. Nie możesz tak jechać, bo ci będzie zimno. Przebierzemy. Weź sobie ananasika. Sukieneczka? Nie, bo będzie za zimno ci. O. Proszę. Nie. Dobra, weźmiemy to, odłożymy to. Odłożymy pana kurtaczka. Okej, mamy już i córeczkę. Yy, no i my nic więcej nie bierzemy, prawda? Telefony bierzemy na drogę? No oczywiście, że tak. Teraz będzie nam... Mm, mój spakuj, bo mi nie będzie potrzebne. Okej. O. Wiesz co, ja wezmę chyba ten jej plecak. Ten do mnie, wiesz? Bo się zmieści. A, okej. No to możemy... A kredki? Czekaj, już spakuję ci kredki. Ty bardzo lubisz... No, zamknij te kredki. Problem jest... O, dobra, mamy to. Chodźmy. Tu po cichutku, bo siostra z nami nie jedzie. O, tak, dobra. Yy, łazienki coś bierzemy? Nie, dobra, no to chodźcie. Tu idziemy na sam dół. Pa, widzowie! Okej, jesteśmy na samym dole. Nie pytajcie, dlaczego tak krzyczę. Chwila! Chwila. Tak, widzowie, my się już dobrze złożyli. Na przykład mam z tej szafy takie rzeczy. No i... No, no i jeszcze musimy odłożyć te telefony. Z koleżanką my się umówili, ale ona z nami nie będzie spała. Tylko nie mamy lęki rzeczy, bo nie wzięliśmy. Jeszcze nie spakowaliśmy po prostu. Mój telefon też sobie odłożę. No i lęki rzeczy będą zaraz gdzieś. Położę nasze... U... O nie. O nie, nie, nie. O, korona. Super. To są od naszej przyjaciółki rzeczy, jak coś. Ale to potem się wymienię te ubrania. Dobra, zostawmy te ubrania w walizkach, okej? Tylko lęki wymieniamy, bo dla niej to jest nowe. I zaraz będzie dzień. Lęki rzeczy wyciągniemy. Położymy jej tutaj rzeczy, ubranka jej. Na przykład te. Wzięłam jej beret, wzięłam jej plasterek, sukienkę, no i taki komplecik, no i nic więcej i taty rzeczy są.
No, to może być otwarte. Dwie godziny później kiedyś zaszło słońce. Po co mi ta korona była na głowie? Mama, głodna. <gasps> O, może być mój pokój? Możesz. Y, Okej, graj sobie. Welcome, kubek. A my co robimy? Ja idę makijaż nasz. Y, nie z szczotką. O, przyjemnie. Y, a ty co robisz? Nie wiem. Przebieraj się z gadki moje. No, no okej, no dobra. Idę się... Idę do naszego jacuzzi. A, ogrzewanie. O, ale fajnie. Mamy tu też futro takie, jak będziemy wychodzić, ale to już nic. Okej, tymczasem mama. Córeczko, robię coś do jedzonka. Dobrze, mamo. A pytacie, dlaczego tu jest tort? Bo już my tam jadli i tak dalej. Po prostu tego nie nagrałam. Yy, co by tu dać? O, arbuzik. Nie to. Arbuz. A co mamy tu? Loda. Andrzej, chcesz loda? Nie. Okej. Okay. Idę córce przynieść arbuza. To jest arbuza i loda? Tak. Okej, już ci otwieram. O, masz. Tu masz arbuzika, zjedz sobie. A ja idę do taty tam coś zobaczyć. W ogóle... Czy coś zostało na łóżko? A no tak, dobra, zapomniałam. Okej. Puśćmy coś. Puśćmy to. Kotek. No okej, oglądamy to. Yy. Pogram sobie z tego kota. Tymczasem tata dwie godziny później. E, dobra, muszę wyjść. Muszę się z jedną ubrać, bo zimno nawet jest. Moje kotki wezmę. Aha, ty grasz. No, czemu by nie? Aha, ona też gra. Mamo, bo arbuz mi kapie. Córka, daj mi spokój chwilę. Moje kotki tu odłożę na chwilę. Mhm, mhm. A dobra, zostawię to tak jak jest. A, mój strój się muszę ubrać. To położę tu, a te galoty tu. Okay. Mamy to. Okej. No i widzowie, to jest taki koniec na tej hali. Jak chcecie drugą część zobaczyć o szkole, dziesięć lajków do góry i robimy sobie tą historyjkę, ale z tego, jak my skończyli, doczekacie się naprawdę, jak dobijecie do dziesięciu łapek z góry. Pa!